Myślę, że w historii Zacheusza chodzi o coś więcej niż to, że nie dorównywał innym wzrostem.
So I think Zacchaeus, there's more to that story than just the fact that he wasn't as tall as everybody else. I think there's a message there for us.
Uważam, że to przesłanie dla nas.
We all come up short in some way.
Każdy z nas jest w pewnym sensie mały.
Well, instead of feeling sorry for himself and sitting down, I found at least 10, and I'm sure that there are more, but I found at least 10 wrong mindsets, wrong ways that the Israelites were thinking that I believe kept them wandering around the wilderness.
Odkryłam przynajmniej 10, jestem pewna, że jest ich więcej, ale odkryłam 10 rodzajów niewłaściwych postaw, niewłaściwego myślenia Izraelitów, które moim zdaniem sprawiły, że błądzili po pustyni.
It wasn't their enemies.
Nie zatrzymali ich wrogowie.
We often think, well, if the devil and if and if and but and but and if and if.
Często myślimy, o co, jeśli diabeł i jeśli, ale, ale, jeśli, jeśli.
But really, so many times we are our own problem.
Ale zwykle to my stanowimy problem.
It's not our problem that's our problem. It's our attitude toward our problem that is our problem.
To nie nasz problem jest naszym problemem, lecz nasza postawa wobec problemu.
It's our mindset toward our problem that is our problem.
Nasze nastawienie wobec problemu jest naszym problemem.
Even when we have a problem, we think, well, this is just too much for me.
Kiedy mamy problem, myślimy, to już za wiele.
I just can't do this anymore. Well, that's a wrong mindset that can keep you in bondage.
Więcej nie mogę tego robić. To złe nastawienie, które cię zniewala, ale jeśli umiesz myśleć, mogę zrobić wszystko przez Chrystusa, który mnie wzmacnia i nie zamierzam się poddać, to już wygrałeś.
But if you can think, I can do whatever I need to do through Christ who strengthens me, and I am not going to give up, then you've already won. It's just simply a matter of walking it out.
Wystarczy, że zmienisz nastawienie.
The next wrong attitude that the Israelites had that got them in a lot of trouble will also get us in a lot of trouble and keep us from living in the promised land is it's not my fault.
Kolejna niewłaściwa postawa, którą mieli Izraelici i która sprawiła im wiele kłopotów i zatrzyma nas z dala od życia w ziemi obiecanej, to to nie moja wina.
It's not my fault. It's not my fault that I don't feel good.
To nie moja wina, to nie moja wina. Wiesz, nie czuję się dobrze.
It's not my fault.
To nie moja wina.
It's not my fault I'm in debt.
To nie moja wina, że mam długi.
It's not my fault my marriage is falling apart.
To nie moja wina, że moje małżeństwo się rozpada.
It's your fault.
To twoja wina.
It's not my fault I've got such a big mess in my life.
To nie moja wina, że w moim życiu panuje zamęt.
Tell you what, only the truth will make you free.
Coś ci powiem. Tylko prawda cię wyzwoli.
And it's not the truth about somebody else that will set me free.
I nie prawda o kimś innym, ale prawda o tobie cię wyzwoli.
It's the truth about me that will set me free. Now, we're going to have a little more meat here right now, so get ready.
Teraz dostaniesz trochę więcej mięsa, więc się przygotuj, dobrze?
Okay? How freeing would it be if you could say, I don't feel good because I don't take care of my body.
Czy nie czułbyś się wyzwolony, gdybyś powiedział, nie czuję się dobrze, bo nie dbam o swoje ciało?
I don't sleep like I should.
Nie śpię jak powinienem, nie odpoczywam jak powinienem, więc czuję się źle.
I don't eat like I should. I don't rest like I should. I ought to feel bad. I'm in debt because I spend too much money.
Mam długi, bo wydaję za dużo pieniędzy. Każdy, kto wydaje za dużo, wpada w długi.
Anybody who spends more than they make will be in debt. I don't behave wisely.
Nie zachowuję się mądrze, ulegam emocjom.
I'm led by my emotions. My marriage is in trouble because I'm selfish and I'm hard to get along with and I have a big mouth.
Moje małżeństwo jest w rozsypce, bo jestem samolubny i za dużo mówię.
Come on now, I'm leaving here about 30 minutes, and so I got to bear down here and we got to have this baby, okay?
Wychodzę stąd za jakieś 30 minut, więc muszę tu urodzić dziecko.
Now we're going into hard labor.
Czeka mnie ciężki poród.
<laughs>
Bez znieczulenia.
Without an epidural, by the way. I have a mess in my life because I've not obeyed God.
W moim życiu jest zamęt, bo nie słuchałem Boga.
You say, oh no, that is not correct, Sister Joyce.
Ale ty powiesz, o nie, to nieprawda, siostro Joyce, mam problemy, bo byłem krzywdzony.
I have problems because I was abused. I have problems because I was abandoned.
Odrzucono mnie.
I have problems because I didn't get the same opportunity as other people.
Nie miałem takich samych szans, co inni ludzie. Moi przyjaciele poszli na studia, ja nie studiowałem.
All my friends got to go to college. I didn't get to go to college. I have problems because.
Mam problemy, ponieważ, ponieważ, ponieważ.
Well, you know what? Yeah, there are things that we have to deal with because of the things that have happened to us.
Musimy poradzić sobie z pewnymi rzeczami z powodu innych, które nam się przydarzyły. I mogą być one przyczyną, dla której taki jesteś, ale nie możesz tkwić w tym stanie.
And they may be a reason why you are the way you are, but you can't let them become an excuse to stay that way.
W chwili, gdy zaczynasz się usprawiedliwiać, wpadasz w pułapkę i diabeł bardzo cieszy się z tego powodu.
The moment that a reason becomes an excuse, then we're trapped in it. And the devil is very happy about the whole thing. We know how this got started.
Wiemy, jak to wszystko się zaczęło.
Shall we go to Genesis chapter 3?
Przejdźmy do trzeciego rozdziału Księgi Rodzaju.
Let us begin at the beginning.
Zacznijmy od samego początku.
Blame started in the garden.
Obwinianie miało swój początek już w raju. Księga Rodzaju 3, 12 i 13.
Genesis 3, 12 and 13. And the man said,
Mężczyzna odpowiedział: niewiasta, którą postawiłeś przy mnie...
the woman that you gave me.
Nie chcę, żebym mówiła o tej całej sprawie z kobietą.
You don't even want me to get started on that whole woman thing. I do not have time for that. The what?
Zawsze winna jest kobieta.
Always the woman.
Muszę dopowiedzieć,
Well, I do have to at least say this. It was not Eve's fault that Adam ate the apple.
to nie była wina Ewy, że Adam zjadł jabłko.
Well, she gave it to him and she tempted him.
Ona mu je dała i skusiła go.
Well, he was supposed to be the man of the garden.
Ale to on był mężczyzną w raju. Mężczyzną w raju.
And when she offered him that apple, he should have said, woman,
Więc kiedy Ewa wręczyła mu jabłko, powinien powiedzieć: kobieto, jaki masz problem?
what is your problem? You know what God has said to us.
Wiesz, co Bóg nam powiedział?
But he ate it, and then he blamed her for the mess in his life.
Ale on je zjadł, a potem obwiniał ją za zamęt w jego życiu.
And then, of course, Eve blamed the devil.
Potem oczywiście Ewa obwiniała diabła.
Well, there was the serpent. He came and beguiled me and cheated me and outwitted me.
Pojawił się ten wąż, oszukał mnie i przechytrzył.
And all both of them had to do was just very simply and sweetly do what God told them to do.
Oboje powinni zrobić po prostu to, co Bóg im kazał.
We don't do what God tells us to do, and then we always want to put the blame somewhere.
Kiedy nie robimy tego, co Bóg nam każe, potem zawsze zrzucamy winę na kogoś innego.
We see the same situation with Abraham and Sarah.
Podobna sytuacja miała miejsce w przypadku Abrahama i Sary.
Let us go there for just a moment.
Przejdźmy tam na chwilę.
Genesis chapter 16.
Księga Rodzaju 16, wersety od 1 do 5.
Verses 1 through 5.
Sara, żona Abrahama, nie urodziła mu jednak potomka.
Now Sarah, Abram's wife, had borne him no children.
Miała zaś niewolnicę, Egipcjankę, imieniem Hagar.
She had an Egyptian maid whose name was Hagar.
I Sara wpadła na pomysł, jak rozwiązać swój problem.
And Sarah got a bright idea about how to solve her problem.
Wiem, co zrobimy.
I know what we'll do. So she gave her handmaiden to Abram, told him to go have intercourse with her.
Więc dała swoją niewolnicę Abrahamowi i powiedziała mu, żeby z nią współżył.
How many of you ladies know that wasn't very bright?
Ile z was, drogie panie, sądzi, że to nie był dobry pomysł?
Any sane woman would know that that's a problem waiting to happen right there.
Każda kobieta o zdrowych zmysłach wiedziałaby, że zaraz pojawi się problem.
Now, just to be fair,
Żeby być uczciwą, powiem, że w tamtych czasach takie praktyki się zdarzały, ale Bóg nie kazał im tego robić.
this was something that occurred back in those days at different times, but that was not what God had told them to do.
Powiedział, dam ci dziecko z twojego własnego ciała.
He said, I'm going to give you a child from your own body.
Ale nie chcieli, co?
But they didn't want to what?
Czekać.
W-A-I-T. Wait
Czekać.
and be patient.
Cierpliwie.
So just a few verses here to get the point across.
Kilka wersetów dalej przechodzimy do sedna. Werset 3. Sara, żona Abrama, wzięła zatem niewolnicę Hagar, Egipcjankę, i dała ją za żonę mężowi swemu Abramowi, gdy już minęło 10 lat, odkąd Abram osiedlił się w Kanaanie.
Verse 3, so Sarah, Abram's wife, took Hagar, her Egyptian maid, after Abram had dwelt 10 years in the land of Canaan, and gave her to her husband Abram to be his second wife. And he had intercourse with Hagar, and she became pregnant.
Abram zbliżył się do Hagar i ta stała się brzemienną, a widząc, że jest brzemienna, zaczęła lekceważyć swą panią.
And when she saw that she was with child, she looked with contempt upon her mistress and despised her.
Teraz Hagar była drugą żoną ze złym nastawieniem.
Now she got a second wife with an attitude. Then Sarah said to Abram, here it comes, may the responsibility for my wrong and the deprivation of my rights be upon you.
Wtedy Saraj rzekła do Abrama, posłuchaj, przez ciebie doznaję zniewagi.
I gave my maid into your bosom, and when she saw that she was with child, I have now become contemptible and despised in her eyes.
Ja sama dałam ci moją niewolnicę za żonę, ona zaś, czując się brzemienną, lekceważy mnie.
It's your fault, Abram.
To twoja wina, Abramie.
Blame.
Obwiniaj.
Got to blame somebody else. For years and years, I blamed all my bad behavior on the fact that I'd been abused.
Obwiniaj kogoś innego. Przez lata zrzucałam winę za swoje złe zachowanie na to,
For years, I blamed, I blamed, I blamed.
że znęcano się nade mną. Przez lata obwiniałam kogoś.
It was never my fault. It was always somebody else.
To nigdy nie była moja wina, zawsze kogoś innego lub czegoś innego.
It was always something else. I blamed my unhappiness on something else.
Obwinianie innych za swoje nieszczęście.
And I spent a lot of years going around and around the same stupid mountain.
Wiele lat spędziłam krążąc wokół tej samej głupiej góry.
It's not my fault.
To nie moja wina.
It's this, it's that.
Chodzi o to albo tamto.
If I had more money, I'd be happy.
Gdybym miała więcej pieniędzy, byłabym szczęśliwa.
If I had a bigger house, I'd be happy.
Byłabym szczęśliwa, gdybym miała większy dom, gdybym, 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 gdybym.
If my back didn't hurt, I'd be happy.
Była szczęśliwa, gdyby nie bolały mnie plecy.
I was never going to be happy no matter what I had, because there was a problem in me.
Nigdy nie byłam szczęśliwa, bo problem tkwił we mnie.
I had a problem, and I needed to stop blaming it on everybody else.
Miałam problem i musiałam przestać obwiniać innych.
And maybe, just maybe, this is helping somebody here in the room today, or maybe somebody who's watching by TV.
Może te słowa pomogą komuś, kto siedzi tu z nami, albo ktoś, kto ogląda nas w telewizji.
Any sin can be forgiven,
Wybaczyć można każdy grzech, ale dopiero wtedy, gdy stawisz czoła prawdzie.
but not until you face truth. Truth and mercy meet together.
Prawda i miłosierdzie są bardzo bliskie.
Can't have mercy without truth.
Nie możesz być miłosierny bez prawdy.
That's what repentance is. It's coming to a place of truth.
Skrucha polega na stawianiu czoła prawdzie. Nie musisz się potępiać.
You don't have to feel condemned. You don't have to feel guilty, but you do have to face it and give it to God.
Nie musisz czuć się winny, ale musisz się z tym zmierzyć i powierzyć to Bogu.
No matter how ugly it is, face it, call it what it is, give it to God,
Nieważne, jak prawda jest okropna, zmierz się z nią, nazwij ją po imieniu, powierz ją Bogu.
and learn how to fast track through the wilderness and enjoy the wonderful life that Jesus died to give you.
I naucz się, jak przemierzać pustkowie, ciesząc się cudownym życiem, za które umarł Jezus.
I'm going to ask people today, please stop blaming everything in your life on somebody else.
Proszę, przestań obwiniać ludzi za to, co dzieje się w twoim życiu. To jeszcze nie koniec.
I'm not going to go on for a minute because that's got to settle.
Musisz to zrozumieć. Proszę, przestań zrzucać winę za swoje złe zachowanie na jakieś okoliczności.
Please stop blaming your bad attitude on your circumstances. As believers, we are supposed to be able to have bad circumstances and keep a good attitude.
Jako wierzący musimy zachować dobre nastawienie w trudnych okolicznościach.
We're supposed to be the stable group.
Powinniśmy być stabilni.
Oh, yes, we love to think about Jesus.
O tak, uwielbiamy myśleć o Jezusie.
Jesus the same.
Jezus ten sam.
Yesterday, today, and forever.
Wczoraj, dziś i na wieki.
Well, guess where he lives?
Zgadnij, gdzie On mieszka?
In you and in me.
W tobie, we mnie, mieszka w nas po to, żebyśmy zachowywali się tak samo, jak On w takich samych sytuacjach, żeby mógł służyć nam za przykład.
And he lives in us to equip us to go out in the world and behave the same way that he behaves in the same kind of situations that he was in. To be an example.
Zawsze mamy na wszystko wymówki.
We always got an excuse for everything.
Nic nie dzieje się z naszej winy.
Nothing's our fault. The Bible says that Jesus came full of grace and truth.
Biblia mówi, że Jezus przyszedł pełen łaski i prawdy.
There's always grace available.
Łaska jest zawsze dostępna dla nas.
There's always God's goodness available, free of charge, but not until we face truth.
Boża dobroć zawsze jest dostępna, ale najpierw musimy stanąć w prawdzie.
I dare not stay with that or I'll not get done for sure.
Nie będę tego rozwijać, bo nigdy tego wątku nie skończę.
Wrong thought pattern number 7.
Zły wzorzec myślenia numer 7.
I feel sorry for myself because I've got so many problems.
Szkoda mi siebie, bo mam tyle problemów.
Self-pity
Użalanie się nad sobą to najbardziej bezużyteczna emocja.
is the most useless emotion. You can be addicted to self-pity, and every time you don't get your way, the first response you have is to feel sorry for yourself.
Od użalania się nad sobą możesz się uzależnić, jeśli za każdym razem, gdy sprawy nie ułożą się po twojej myśli, będziesz nad sobą biadolić.
Self-pity, now you're not going to like this, but it's true, is idolatry.
Użalanie się to ci się nie podoba, to bałwochwalstwo.
Why, Sister Joyce, I wouldn't worship an idol.
Dlaczego, siostro Joyce, nie oddaję czci bałwanom? Użalając się nad sobą, zwracamy się ku sobie, tworzymy z siebie bożka.
When we're full of self-pity, we turn in on ourselves and idolize ourselves, and all we can think about is me, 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 me.
Jedyne, o czym myślimy, to ja, ja, ja.
That's all we think about.
Tylko to mamy w głowie, co mi zrobiłeś, czego dla mnie nie robisz, co się ze mną dzieje.
What you did to me, what you're not doing for me, what's happening to me. Please, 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 when something doesn't go your way and you can feel that,
Proszę, proszę, kiedy coś nie układa się po twojej myśli i czujesz się tak...
go, no, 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 no.
Nie, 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 nie mogę być jednocześnie żałosna i potężna.
I cannot be pitiful and powerful. I am not going to sit here and waste this day feeling sorry for myself all day.
Nie zmarnuję tego dnia na użalanie się nad sobą.
God will take care of me.
Bóg się o mnie zatroszczy. Jeśli ufam Bogu, On się mną zaopiekuje.
If I trust God, God will take care of me.
Skończę ten wątek.
Now, let me just finish this off by simply saying the whole thing I'm finishing off at this point.
Mówiąc oczywiście nie cały temat, tylko tę część.
Many of you are not getting a breakthrough
Wielu z was nie zobaczy przełomu tylko dlatego, że nie zerwiecie z użalaniem się nad sobą.
simply because you will not give up self-pity. Feeling sorry for ourselves does not move the hand of God.
Litowanie się nad sobą nie porusza Bożej ręki, tylko wiara porusza Boga.
Only faith moves God.
A wiara to pozytywne, pełne nadziei oczekiwanie, że w każdej chwili może mnie spotkać coś dobrego.
And faith is a positive, hopeful expectation that something good is going to happen to me at any moment. Amen? Can't feel sorry for yourself.
Wcale mi cię nie żal.
I love to read the story about Zacchaeus in Luke 19.
Uwielbiam historię z księgi Zacheusza z 19 rozdziału Ewangelii Łukasza. Nie mam czasu, żeby ją przeczytać, więc opowiem.
I don't have time to go there, but I'll just tell it to you. Jesus was coming to town, and Zacchaeus, along with all the rest of the crowd, wanted to see him.
Jezus zmierzał do miasta i Zacheusz razem z resztą tłumu chciał go zobaczyć, ale był mały, nie widział nic wśród ludzi.
But Zacchaeus was a little short guy, and he couldn't see over the people.
I wiesz co? Wszyscy w pewnym sensie jesteśmy mali.
And you know, we all fall short in some way. <laughs> So I think Zacchaeus, there's more to that story than just the fact that he wasn't as tall as everybody else.
Myślę, że w historii Zacheusza chodzi o coś więcej niż to, że nie dorównywał innym wzrostem.
I think there's a message there for us.
Uważam, że to przesłanie dla nas.
We all come up short in some way.
Każdy z nas jest w pewnym sensie mały.
Well, instead of feeling sorry for himself and sitting down, well, everybody else gets to see Jesus.
Ale on, zamiast użalać się nad sobą, wszyscy zobaczą Jezusa, a ja nie mogę, bo jestem za niski.
I can't see Jesus because I'm short.
Bycie małym to porażka.
Man, what a bummer it is to be short.
W życiu wszystko mnie omija, dlatego że jestem za mały.
I miss everything in life just because I'm short.
Ale nie.
No, the Bible says that Zacchaeus ran on ahead of the rest of the crowd and climbed up in a tree so he could see Jesus.
Biblia mówi, że Zacheusz wybiegł przed tłum i wspiął się na drzewo, żeby zobaczyć Jezusa.
I think some of you need to climb a tree.
Myślę, że niektórzy z was potrzebują wejść na drzewo.
You need to quit blaming where you fell short and what you don't have, and just find some way around what you think is your misfortune or your so-called inability.
Musisz przestać obwiniać innych za to, że jesteś mały, że czegoś ci brakuje i znaleźć jakąś drogę wyjścia z tego, co uważasz za nieszczęście albo niemoc.
Zacchaeus climbed a tree so when Jesus came, he could see him better than anybody else.
Zacheusz wspiął się na drzewo, żeby lepiej od innych widzieć Jezusa.
But here's the amazing thing. The Bible says that as Jesus walked by, he looked up and saw Zacchaeus in the tree.
Biblia mówi, że kiedy Jezus przyszedł na to miejsce, spojrzał w górę i ujrzał Zacheusza na drzewie.
Wonder why his attention was called to the tree.
Dlaczego drzewo zwróciło jego uwagę? To determinacja ducha Zacheusza przemówiła do ducha Jezusa.
Something in Zacchaeus' determined spirit spoke to something in the spirit of Jesus.
A kiedy jesteś zdeterminowany,
And when you have determination in your spirit rather than self-pity, you will attract the attention of Jesus.
Zamiast się użalać, zwracamy uwagę Jezusa.
And you know what he said to Zacchaeus?
Wiesz, co On powiedział do Zacheusza?
Come on down here.
Zejdź, chcę dziś zjeść kolację u ciebie.
I'm going to go to your house for dinner today. Whoa! Uh-oh. Yeah. Come on.
Nie zapominaj, że wcześniej musiał wspiąć się na drzewo.
But let's don't forget, he had to climb a tree. Well, climb a tree? I can't climb a tree.
Wspiąć na drzewo. Nie umiem chodzić po drzewach, to za trudne.
That's too hard. I can't climb a tree. What if I fall?
Co jeśli spadnę?
<laughs>
Może moi asystenci powinni tu postawić drzewo, żebym się wspięła na nie na tym spotkaniu.
Maybe I should have the props team make me a tree so I can climb it in these meetings. Amen?
Przestań się nad sobą użalać.
Stop feeling sorry for yourself.
Przestań obwiniać innych.
Stop blaming. Start looking for open doors. Start looking for opportunities.
Zacznij szukać otwartych drzwi i szans. Zacznij być kreatywny.
Start being creative. It doesn't matter what you were.
Nie ma znaczenia, kim byłeś. Przestań mówić o tym, kim byłeś i zacznij o tym, kim jesteś.
Stop talking about what I was and start talking about what I am. You know, I was abused, but I am the righteousness of God in Christ.
Wiesz, ja byłam ofiarą przemocy, ale teraz jestem sprawiedliwością Bożą w Chrystusie.
You might say, well, I was a prostitute, but you could say, I am a new creature in Jesus Christ.
Może teraz myślisz, byłam prostytutką. Ale możesz powiedzieć, jestem nowym stworzeniem w Jezusie Chrystusie.
Old things pass away and all things become brand new.
To, co dawne minęło i wszystko stało się nowe.
Don't talk anymore about what you was.
Nie mów więc o tym, kim byłaś.
Start talking about who you are in Jesus.
Zacznij mówić o tym, kim jesteś w Chrystusie. Jestem taka szczęśliwa, kiedy mogę głosić.
I just make myself so happy when I preach. Now, wrong thought pattern number 8.
Zły wzorzec myślowy numer 8.
I've made too many mistakes to be blessed.
Popełniłam zbyt wiele błędów, żeby Bóg mi błogosławił. To kłamstwo z samego dna piekła.
Wow, is that a lie from the pit of hell?
List do Efezjan 1.
Ephesians 1. We can get everything we need here right out of Ephesians.
Wszystko, czego potrzebujemy, przeczytamy w liście do Efezjan. Rozdział 1,
Ephesians chapter 1, verses
wersety od 3 do 5.
3 through 5.
Niech będzie błogosławiony, chwalony i uwielbiony Bóg i Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa Mesjasza, który pobłogosławił nas w Chrystusie
May blessing, praise, laudation, and eulogy be to the God and the Father of our Lord Jesus Christ, the Messiah, who has blessed us in Christ with every spiritual given by the Holy Spirit blessing in the heavenly realm.
każdym duchowym danym przez Ducha Świętego błogosławieństwem w Królestwie Niebieskim.
He doesn't bless us because we deserve it.
Nie błogosławi, bo na to zasłużyliśmy, błogosławi nas, bo jesteśmy w Chrystusie.
He blesses us because we're in Christ. Even as in his love he chose us, picked us out for himself as his own in Christ before the foundation of the world, that we should be holy, consecrated, and set apart for him and blameless in his sight.
W Nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem.
Verse 5, for he foreordained us, destined us, planned in love for us to be adopted, revealed as his own children through Jesus Christ in accordance with the purpose of his will.
Werset 5. Przeznaczył nas dla siebie jako przybranych synów przez Jezusa Chrystusa według postanowienia swej woli. Dlaczego?
Why? Because it pleased him and was his kind intent.
Ku chwale majestatu swej łaski.
God doesn't bless anybody because they deserve it, because none of us deserve it.
Bóg nie błogosławi nikomu dlatego, że ta osoba na to zasługuje, bo nikt z nas na to nie zasługuje.
He blesses us because he can't help himself. He's just a blesser.
Błogosławi nam, bo nie może inaczej.
And when you start receiving that kind of free love and free grace from God, then all of a sudden you can begin to go out in the world and you can love people, not because they deserve it, but just because you can't stand it if you don't bless somebody.
Błogosławienie leży w jego naturze. Gdy otrzymujesz darmową miłość i darmową łaskę od Boga, wtedy zaczynasz wychodzić do świata. Uczysz się kochać ludzi nie ze względu na to, że na to zasługują, ale dlatego, że masz potrzebę błogosławić. Ja miałam napady zniecierpliwienia, a teraz mam napady błogosławienia.
Instead of having impatient fits, now I have blessing fits. I do.
Naprawdę. Nie chciałabyś być w pobliżu, kiedy mam napad błogosławienia, bo bym ci pobłogosławiła.
You don't want to get around me on a day when I'm having a blessing fit, because you're going to get blessed.
Kupiłabym ci coś, dała jakąś rzecz i teraz coś dla ciebie zrobię.
I'm going to buy you something. I'm going to give you something. I'm going to do something to you. I'm going to build you up. I'm going to edify you.
Podbuduję cię trochę, podniosę cię na duchu, zanim stąd odejdziesz.
I'm going to make you feel better before you get away from me than you did when you came.
Sprawię, że poczujesz się lepiej, niż zanim tu przyszedłeś.
Because I just can't help it. I'm in a blessing fit.
Nic na to nie poradzę. Mam napad błogosławienia. Ale musiałam nauczyć się, jak przyjmować to od Boga.
But I had to learn how to receive that from God.
Bez przerwy mówię mu, możesz zrobić dla każdego, co zechcesz.
I tell God all the time, you got anything you want to do for anybody today?
Oto jestem.
Here I am.
Jestem małą duchową świnką.
I'm a little spiritual pig. I'll take it all.
Wezmę wszystko.
All you got to know is know your position in Christ and ask.
Musisz tylko w Chrystusie prosić. Prosić. Bóg mocą działającą w nas może uczynić nieskończenie więcej niż prosimy.
God is able to do exceedingly abundantly above and beyond all that we could ever dare to hope, ask, or think.
Czy rozumiemy?
We dare to have the boldness of approaching the throne of grace freely.
Ośmielamy się odważnie przystąpić do tronu darmowej łaski.
You can be daring in your relationship with God.
W relacji z Bogiem możesz być śmiały, okazywać szacunek, ale być odważnym nie dlatego, że wszystko robisz dobrze, ale dlatego, że wierzysz w tego, który wszystko robi dobrze.
Not just respectful, but bold. Not because you do everything right, but because you worship the one who has done everything right. How many of you know you don't deserve to be blessed?
Kto z was uważa, że nie zasługuje na błogosławieństwo?
Well, I want you to start asking God all day long.
Chciałabym, żebyście cały dzień prosili Boga: Boże, wiem, że na to nie zasługuję, ale błogosław mi.
God, I know I don't deserve it, but bless me. I'm expecting you to bless me. I'm waiting for you to bless me.
Oczekuję, że będziesz mi błogosławić.
I'm waiting for breakthrough.
Czekam na Twoje błogosławieństwo, czekam na przełom, czekam na Twoją przychylność, gdziekolwiek idę.
I'm expecting you to give me favor everywhere that I go.
Oczekuję, że otworzysz przede mną drzwi.
I'm expecting you to open doors for me.
Czekam na najlepszą pracę, czekam na najlepszą pensję, czekam na najlepsze miejsce w tej restauracji.
I'm expecting the best job. I'm expecting the best pay. I'm expecting the best seat in this restaurant, not because I deserve it, but because I serve a great and a mighty God.
Nie dlatego, że na to zasługuję, ale dlatego, że służę wielkiemu i potężnemu Bogu. Dodałabym, że jeśli o coś nie prosisz, to tego nie dostaniesz.
And I might add, if you're not going to ask for it, you're not going to get it.
Nie masz, bo nie prosisz.
You have not because you ask not. Wrong thought pattern number 9.
Zły wzorzec myślowy numer 9.
I want what you have.
Chcę mieć to, co ty, zazdroszczę ci.
I'm jealous. You know, the Israelites,
Izraelici,
Miriam and Aaron, they were even jealous of Moses.
Miriam i Aaron byli zazdrośni o Mojżesza.
They wanted his authority.
Chcieli jego władzy, chcieli jego pozycji.
They wanted his position. The Bible says that in Proverbs 14:30 that envy and jealousy is like rottenness to the bone.
W Księdze Przysłów 14:30 czytamy, że zazdrość i zawiść jest jak próchnienie kości.
Jealousy, envy.
Zazdrość, zawiść.
Got to be careful about jealousy.
Musisz uważać na zazdrość.
W zeszłym tygodniu zauważyłam, że nachodzą mnie myśli pełne zazdrości.
Last week, I detected some jealous thoughts coming into my brain.
Uwielbiam, jak Duch Święty działa w moim życiu i pokazuje mi takie rzeczy.
And I love having the Holy Spirit active in my life to point those things out to me, so I don't just have to sit around and let the devil fill my head full of junk.
Bo wtedy nie muszę pozwalać, żeby diabeł napełniał moją głowę śmieciami. Za każdym razem, gdy diabeł wtłacza mi do głowy uczucie zazdrości wobec kogoś, modlę się o błogosławieństwo dla tej osoby.
And every time the devil puts a jealous thought in my mind about somebody, I pray for them to be blessed. I'm not going to put up with it. I am not going to put up with it.
Nie zamierzam tego tolerować, nie zamierzam tego tolerować.
Get thee behind me, Satan. I am not going to be jealous of anybody else.
Zabierz to ode mnie, szatanie, nie będę nikomu zazdrościć, nie będę, nie będę, nie będę.
I will not. I will not, I will not, I will not let that roll around in my brain and take root in me.
Nie pozwolę, żeby ta myśl ogarnęła mój umysł i zapuściła w nim korzenie.